Miał się... Dobra, jest, jest.
Haha, mówiłem? Ale ja jestem łebski chłopak, co?
Ty jest. Proszę Państwa, witam. Czy widać mnie?
Ty, na prawo może pójdziemy, co?
Działa to?
Chodź na prawo pójdziemy.
Na prawo? A dawaj może lewo mi zaraz na prawo, czy wrócimy na prawo?
A dobra,
Witam, proszę Państwa. Z powrotem w żywych. Może nie na długo, ale jestem, chyba. A weź, masz telefon?
mam.
A weź obczaj, czy działa normalnie, czy nie.
Dobra.
Dowiemy się.
Chodź tędy gdzieś, kurwa.
O, czekaj, kurde.
A, dobra.
Już wszedłem źle. Dajcie znać, czy działa, ale chyba działa.
Już patrzę.
Da, mówię też do widzów, bo może napiszą. Szczęść Boże piszą. Jakie to jest miasto? Przytyk. Jesteśmy w Przytyku. Ty działa, naprawdę.
No way.
Nie wierzę w to. Proszę Państwa.
Na rondzie w lewo, dobra.
Kto tak powiedział? A Filip.
<laughs>
Kurwa. Ja tak, co się dzieje?
Ale zdziko.
O, ile ludzi! Dobra, działa.
No way, patrzcie, działa.
Nie wierzę w to, stary.
Patrzcie, działa.
Działa, działa. Proszę Państwa, jesteśmy, informacje, co się dzieje.
No way.
Pozdrawiam Messiego. Proszę Państwa, informacje, co się dzieje. Ostatnie, wszystkie ogłoszenia. Jesteśmy, żyjemy, jesteśmy, ekipa się powiększyła.
Żyjemy. Najważniejsza sprawa. Siema.
Jest nowy członek. Filip jest tam w samochodzie z rzeczami. I proszę Państwa, jesteśmy obecnie w Przytyku w końcu. Miasto to jest Przytyk. Przez ostatnie godziny szedłem ciągle drogami polnymi bez zasięgu, dlatego nie było, był live tylko kompletnie zacięty. Raczej długo też tego nie będzie. Kroków mamy około ponad 120 tysięcy łącznie.
Na Radom idziemy, trzecim zjazdem, nie?
Nie, nie idziemy na Radom.
W lewo powiedział.
Tak? A, może tak. I tego. I kolejna sprawa, że tego. Kurde, zamyśliłem się. Idziemy do Szydłowice? Szydłowice, Szydłowiec chyba.
No to się dzieje.
Idziemy do Szydłowiec. To 30 km jeszcze dzisiaj. Nie ukrywam, że... Oj, przepraszam.
Nie jest lekko.
No nie jest lekko, powiem szczerze, bardzo bolą mnie nogi. Więc kierujemy się w stronę Szydłowiec, jesteśmy w Przytyku. Internetu pewnie nie będzie niedługo, więc jak przytnie, to po prostu tym razem chyba po prostu zakończę. Nie będę chyba tak jak wtedy, bo to jednak nie ma sensu, jak idę tymi polnymi drogami. Ale może tym razem będzie trochę dłużej. No i tyle, więc i z Szydłowiec idziemy do Kielc, z Kielc jeszcze nie wiem gdzie i z nie wiem gdzie do Krakowa. Taki jest plan. Czy się uda, nie wiem. Nie ukrywam, że powiem wam, że jest masakra, jeżeli chodzi o ból. Chociaż teraz nie ma tragedii, jest tak w miarę. No i potoczymy się tam powoli. No o północy powinniśmy być w Szydłowicach. To byłoby zbyt... Spałem u widza. U widza, który okazał się być giga spoko ziomkiem. W ogóle gigantycznie mu za to dziękuję. W Białobrzegach spałem ogólnie. No i taki jest plan.
Wiesz, że źle idziesz do Krakowa. Dobrze idę. Dobrze idę, dobrze idę.
A Filip gdzie jest? Chyba tu takie czy nie?
Nie wiem, stary. Pomyliliśmy drogę, ale fajnie, że live w końcu działa.
Czekaj, może zadzwonię do niego, co?
Kurde, powiem szczerze, jakby live ciągle działał, to byśmy byli w...
Siema.
Siemano! Kurde, w końcu coś się dzieje.
Ale dali!
No.
No way.
To są prawdziwi widzowie. Są gołty. Człowiek jest w stanie wytrzymać wiele, wariacie, dasz radę. Dzięki wielkie. Nie ukrywam, że strasznie mnie te... Kurde, ale teraz trochę ta adrenalina chyba z tym, że live wszedł, to trochę się, wiecie, obudziłem, ale ogólnie to wiecie, jak to jest. Różnie to bywa, ale idziemy. Szydłowiec, tak, Szydłowiec. Jesteśmy teraz w Przytyku. Niedługo będziemy. Ty widzisz Filipa? Kurde, nie wiem, czy źle nie skręciliśmy.
No nie. No i w lewo, nie?
Tak, kurde.
No tak poszliśmy.
Dziękuję za powodzonko. Ty, ale powiem szczerze, tutaj... Kurde, szkoda, że ten live nie działał wcześniej, bo od razu, kurde...
Co innego jest.
O kurde, jest taki klimacik. No, ale jeszcze dzisiaj 30 km przede mną, więc jeszcze sporo. Nie przeszedłem aż tak dużo póki co. Trochę ciężko mi dzisiaj idzie. Myślę, że to jest kluczowy dzień przed jutrem. Bo jednak taki drugi dzień to zawsze jest taki cięższy. Ale damy radę. To nie jest Filip.
No chyba tak.
Co tu robi Filip?
<laughs> Może nam mówi, że źle idziemy.
Gdzie dzisiaj będę spał, nie mam pojęcia. Może jakiś widz będzie znowu, jakiś ktoś, kto będzie chciał pomóc. Ewentualnie w samochodzie Filipa, bo Filip jest w eskorcie. Albo w krzakach. Nie, no raczej w samochodzie już będzie problem, ale ewentualnie może jakiś hotel ogarniemy, ale myślę, że ciężko może być z tym. O, jest i Filip.
Siema. Chcesz może zdjęcie? Chcesz zdjęcie? Dobra.
Filip, jak pamiętacie, z wczoraj, The Goat. Jest ekipa, full squad. No wchodzimy.
To jest,
Ty,
Ekipa się...
jak mówiłeś?
dobrze idziemy czy nie?
Będziemy szli przez Łaziska?
W trasie gang.
W trasie gang, o.
Dobrze idziemy czy nie? Bo piszą na live, że ten, ale trole, co?
No.
No, dobra.
Piwniczaki.
30 km zostało.
A wbiło trochę osób?
Dobrze skręciliśmy Legarszor, właśnie sprawdziliśmy SG. To wbiło, kurde, 250 nawet, to sporo.
Pokazuje, żeby iść w lewo.
Tu?
Tutaj?
Ale jak pójdziemy prosto, to będzie to samo.
Nie wiem.
Bo przed chwilą patrzyłem.
Ja nie wiem, czy w lewo nie jest lepiej. A nie, bo zerwie połączenie znowu.
No właśnie, ja o to mi chodzi.
To jak idziemy? Prosto?
Prosto, prosto.
Dobra, to idę za mną.
Dobrze, dobrze idziemy, nie piszcie, że źle. Jest dobrze na 100%, jestem pewny.
Pan TikToker?
No tak, tak.
Kurwa, można zdjęcie?
Jasne, jasne, bez problemu.
Uważajcie na samochody.
Ej, do Kielc idziesz, nie?
Do Kielca, później do Krakowa. No.
Kurwa, współczuję ci.
No, przyjechamy.
Przerwę ci trochę, ja sobie zrobię z tobą zdjęcie, nie?
Luźno, luźno, bez problemu. Jasne, jasne.
Kurwa, sławną osobę spotkałem przy tyku.
Nie, no, bez przesady.
Byłeś z tym Buddą tamtym?
Tak.
Ej, zajebiście.
Wy jesteście braćmi?
No. Bliźniakami.
Kurde, właśnie widzę, że kurde jak dwie krople wody.
Ty idź sobie na kebaba, musisz się zregenerować.
Nie, ale dopiero przerwę robiłem ci powiem.
A chcesz piwo?
Co?
Chcesz piwo? A wodę chcesz?
Nie, ja muszę... Nie, dzięki panowie, nie mamy wszystko ogólnie, ale dzięki za tego.
Czekaj, też można? A to we trzech idziecie?
No.
Tak, poznałem ich tak jak was teraz w Białobrzegu.
Białobrzeg, to kurwa, daleko z nim idziecie.
Siemano.
<laughs> Kurwa, do końca.
Więc teraz ta na saporcie.
Jeszcze. Do końca?
To co, lecimy? Tak. No nie, no wiadomo, dzięki panowie.
Powodzenia życzę.
Dużo jeszcze tego przytyku jest, czy ten?
Przytyk piękne miasto.
Ale do Kielc?
Bo to nam internet łapie, nie? Potem to już nie mamy tego.
Ale to chcecie dojść do Eski, S17, 7?
Nie idziemy siódemką.
To możecie iść, wiecie co, tutaj dacie w prawo i na Domani później. W prawo na rondzie w lewo.
Prawo, a potem no to dobrze zrobiłem.
Będę szedł przez Jędrzejów, tak będzie. Jesteśmy teraz przed Hamza Kebab. Hamza Kebab, najlepszy kebab w Przytyku.
Jak pójdziecie, no to...
Zna ekipa.
Zajebista akcja. Ty, na Krzyżkowice jak pójdziecie, to musicie dochodzić do głównej drogi, nie?
No.
Bo później to już nie wiem, jak możecie pójść.
<laughs> Dobra, damy radę jakoś.
Ogarniemy. Idziemy na wyczucie.
Powodzenia życzę.
Nie no, dzięki stary.
Zajebiście.
Kurwa, nie.
Słowna osoba.
Panowie, to żegnajcie, miłego
Dobra, śmigamy.
Siema, trzymaj się, cześć.
dzionka. Rozpędzamy się. No dobra, ale tutaj, kurde, z live'em powiem szczerze, jak ludzie są, to lepiej to funkcjonuje wszystko.
No jak zasięg jest, wszystko przez zasięg zmienia ile, nie?
No bo jak idziesz w tej ciszy jednak.
Tyle ten internet zmienia, powiem.
Opowiadaj, co się działo, jak nie było streama. Kurde, powiem wam szczerze, że nie za dużo. Wyglądało więcej tak, że
Będę. Było kilka kryzysów.
no było kilka kryzysów, moczyłem nogi w lodzie, to może wam później pokażę. A poza tym, kurde, nudy takie po prostu w ciszy, albo jakieś lekkie gadanie, ogólnie giga, giga nieprzyjemny chód.
Raz.
Duży ból, ale teraz trochę lepiej, ale i tak, kurde, nie wiem, czy będzie dobrze.
Tak to pozytywnie, nie?
Nie no, tak poza wszystkim, poza tym, że wszystko się wali, to jest git ogólnie.
Tak to było.
Poza bólem nóg, kilometrami, brakiem, zerwanymi zasięgiem, live'em.
Nie. Jeszcze rozerwanym live'em. Ale to pozytywnie, nie?
Kurde. Nie no, jest ogólnie git.
<laughs> Już niedaleko.
Jest ogólnie git. Pozdrawiam twojego tatę, Dezeni. Dostałem od widza Krasauta, dziękuję. To jeszcze Białobrzega.
Do mnie.
Dobra, 30 km przed nami. Co to jest? Tak, jestem w Przytyku. Nie przejmujcie się, bo niedługo może znowu zerwać live'a. Więc się nie przejmujcie po prostu, bo teraz jesteśmy tutaj...
Możesz zrobić update kroków, czy już robiłeś?
No, nie mam telefonu swojego, bo zostawiłem u ciebie.
Ty opowiedz, co zrobiłeś?
To puść po telefon?
Nie, później zrobimy update. No spokojnie zrobimy update, w ogóle później pokażemy.
Proszę Państwa,
No.
ogólnie jest coraz gorzej z internetem, dlatego, że jesteśmy coraz dalej od Warszawy. No i dlatego coraz jest mniej miast, które mają taki internet, żeby live'a było w stanie prowadzić.
Tam dalej musisz.
Co? No wow.
No to nie jest nie, o
To mnie podbije. Nie, nie mogę. Nie ma szans. Tylko pieszo, panowie. Słucham? Do Krakowa. Tam. Mało. Mało.
Siema.
Kurwa, kawał drogi, mi to by się nie chciało.
A kurwa, komu by się chciało?
No kurwa. Mi się od 20 km tak nie chce.
No, praktycznie.
<laughs> Nie no.
<laughs> Od Grójca.
Dobra, lecimy?
No.
No, siemano panowie.
Idziemy. Siema, miłego.
Miłego dnia.
Ty, ja może wrzucę nawkę, żebyśmy doszli.
Zostało jeszcze mnóstwo. Jestem w Przytyk?
No, w przytyku.
Jesteśmy w ogóle 18 km od Radomia. Jesteśmy prawie w Radomiu przy okazji, ale nie idziemy do Radomia.
Mijamy. Unlucky.
Niestety omijamy Radom. Przykro nam.
Na co ja wstawić wam?
Co?
Na co mam wstawić? Nawkę?
Szydłowiec.
Wyszło szydło z worka.
Tak jest. Będziesz Worońsko, nie mam pojęcia, ale możliwe.
Klasa. Pieszo. O kurde, czemu 6 godzin mi pokazuje?
To już jak damy radę, to będzie.
A ona tak pokazuje i tam potem będziemy jakimś tym, przez wodę iść.
Tak.
Ale fontana okrągła, taka kręcąca, ale glo.
No.
To tam ile jest osób?
200 pozytywnych wariatów. Trudna ekipa.
Ale jedzie ten Filipo. Ale staje. My na drugą stronę będziemy musieli iść.
Dobra. Czy będę szedł przez Busko, nie mam pojęcia.
O, a tam ci za Filipem jadą.
Kurde. Mnie teraz to mam taką ochotę to przejść. Ale już mam taką ochotę to przejść, co nie?
Co? No.
Motywacja jest poczwórna, ale za 10 km to będę płakać pewnie znowu.
Mamy radę.
Załamany. Widzowie, ogólnie jest spoko. Siemano wszystkim. Przepraszam jeszcze raz za problemy z zasięgiem. Trochę niezależne ode mnie. Więc będzie pewnie coraz się... Kurczę, będę starał się dać jak najwięcej też. Jestem w przytyku. No i tyle. Ale lecimy dalej. Póki jest internet, to nie jest git. Więc po prostu jak zerwię coś, to po prostu będę kończył streama. I jak będę w większym mieście, tak jak teraz, to będę wracał i tak w kółko.
Info na Insta będzie, nie? To też możesz powiedzieć.
Bo na Insta też wrzucam info. Ale to raczej wszyscy wiedzą tutaj.
No i baza.
I w Szydłowiec. Po prostu idę, kieruję się do Szydłowiec.
Tak to wygląda. Let's go. O, pipa. Jestem w przytyk. Przytyk? Nie, przytyk, to jest przytyk. Jak mnie szuka, to jestem przy traktorach Andrzeja.
Przez wodę jakoś będziemy przechodzić teraz.
Przechodzimy przez wodę zaraz.
Wodą, no.
O Jezu Chryste, ale mnie... Jak tam samopoczucie, no... No już jest, kurde, dopiero co taki kryzys, powiem szczerze, że byłem załamany. No ale jakoś próbuję to uciułać. Próbujemy, próbujemy, działamy. Zespołowo chłopaki też mi bardzo pomagają, więc oni też bardzo tutaj, bez nich na pewno byłoby dużo trudniej. Zobaczymy, może się jakoś uda. Może to przetrwamy. Na pewno nie jest prosto. O. Za dużo już zrobiliśmy, żeby teraz nie dać rady.
Oj, przypiek może stać się gazem.
Co mówisz?
Przypiek może stać się gazem.
No i to no, tego chcemy właśnie. Podwieźcie? Nie, nie, ja muszę tylko pieszo. Let's go. Czy masz owłosione palce na stopach? No trochę tak. Przyznaję się. Nie będę kłamał. Jest taka sytuacja. Wracać też na piechotę nie ma szans. Nie, nie potrzebuję płaszcza przeciwdeszczowego, ale jak chcesz na przykład fotkę czy coś, albo zbić pionę, to bez problemu w ogóle. Ale płaszcza nie potrzebuję. Dziękuję Ci z ZWTS. O, się żygać chcę.
Gdzie jest Filip?
To pewnie gdzieś na przodzie.
A my zaraz skręcać będziemy.
Jaki w ogóle jest plan? Jemy coś, czy nie?
A, bo coś by zjadł, myśmy w tym kebabie w sumie się.
No nie wiem właśnie, tak myślę.
Kurde, myślę, że bardziej gdzieś w następnym mieście, powiem szczerze. Coś.
Następny, dobra, nie, bez problemu.
No ja bym, kurde, chociaż nie wiem, czy w następnym będzie. Coś będzie na pewno. Kurde, bym. Teraz mam trochę, kurde, taką lekką teraz, że dobrze mi się idzie nawet. Jestem w przytyku ciągle, nic się nie zmienia. Chociaż niedługo ruszę, niedługo będę w Krakowie. Jeszcze 3 dni. Że się uda w ogóle. A mam taką nadzieję. <clears throat> Sorry, że nic nie mówię.
Ciekawe, gdzie jest Filip, bo to ma każe skręcać, nie?
Ale gdzie?
W prawo.
No to może skręcił, może wie, że jest git.
Na Wawrzyszów.
Co?
Na Wawrzyszów chyba jest. Może wie, że my wiemy?
Zobaczymy. O, dzięki Nexo za mambę wtedy. O, jest Filip. O, proszę Państwa, tutaj się kierujemy na Wawrzyszów. Dzięki za mambę, stary, bo ją jadłem i całą zjadłem. Bardzo wam dziękuję ci za to, bo pomogła, powiem ci szczerze. Akurat dała trochę węglowodanów. Nie była to zła opcja.
No. To trzeba mam zabudować, tak?
Sorry, że się nie odzywam.
No to będę po prostu awaryjnie.
Czy dzisiaj dojdę? Bez szans w ogóle. Dzisiaj idę do Szydłowiec.
Dobra. Bolą nóżki, no kurde, jak diabli, powiem wam szczerze. Nie pamiętam, kiedy tak mnie coś bolało. Patrzcie, ja tak chodzę jak tak. Nie wiem, czy coś to widać, ale chodzę tak wolniutko. O, kurde, patrzcie. Bocian. Bocian w gnie. Chyba będzie poza miasto, co nie? Bo już widzę, że net pada. Dobra, proszę państwa, net już pada, więc widzimy się w kolejnym mieście. Więc net pada, nie wiem, czy słyszycie mnie jeszcze, ogólnie internet pada już, więc będę kończyć, żeby rzeczywiście, bo to znowu będziemy szli bezzasięgowo, więc żeby nie robić zamieszczania, po prostu zakończę na tym i odpalę się jeszcze, jak będę w większym mieście znowu. I będę tak ciągle robił, więc siemanko wszystkim, widzimy się w kolejnych update'ach. Siemano. Nie!